Co się stało z polskimi jeńcami w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku? Ponad czterysta tysięcy trafiło do niewoli niemieckiej i choć warunki były ciężkie, głód, praca przymusowa, choroby, to jednak Niemcy byli związani konwencją genewską. Oficerowie siedzieli w oflagach, szeregowi w stalagach i często harowali w gospodarstwach czy fabrykach. Nie było to życie godne, ale szansa na przeżycie była stosunkowo wysoka. Zupełnie inaczej wyglądała sytuacja na wschodzie. Armia Czerwona uwięziła około dwustu pięćdziesięciu tysięcy Polaków. Wielu trafiło do łagrów, gdzie panował mróz, głód i nieludzka praca, a oficerów spotkał los tragiczny. Masowe egzekucje w Katyniu, Charkowie czy Twerze. W sumie ponad dwadzieścia jeden tysięcy ofiar, czyli elita wojska i państwa. I tu leży największy dramat. W rękach Niemców polski jeniec miał szansę przeżyć, w rękach Sowietów często był skazany na śmierć. Chcesz więcej takich faktów, które pokazują wojnę od zupełnie innej strony? Zostaw suba i bądź na bieżąco.